Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii świętego Mateusza. Gdy Jezus wszedł do Kafarnaum, zwrócił się do niego setnik i prosił go, mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus: Przyjdę i uzdrowię go. Lecz setnik odpowiedział: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Bo i ja, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. Mówię temu idź, a idzie. Drugiemu przyjdź, a przychodzi. A słudze zrób to, a robi. Gdy Jezus to usłyszał, zadziwił się i rzekł do tych, którzy szli za nim: Zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary. Lecz powiadam wam, wielu przyjdzie ze wschodu i z zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem w Królestwie Niebieskim.
Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł do mnie. Takie słowo dzisiaj poganin mówi do Jezusa i co więcej, Kościół umieszcza te słowa w centrum Eucharystii przed przyjęciem Komunii Świętej. Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł do mnie. Te słowa Rzymianina, poganina powinny nas zawstydzać, bo ja jako katolik wierzący, czy naprawdę wierzę, że Bóg swoim słowem może zmieniać? Czy Jego słowo ma moc? Przecież to On stworzył słowem świat człowieka, wyrzekł i tak się stało. Ale dzisiaj wielu z nas nie wierzy w słowa. Zostaliśmy zawiedzeni słowami ludzi, ich obietnicami, których nie dotrzymali. Mieliśmy po raz kolejny nadzieję, że coś się zmieni. Się nic nie zmieniło, a można powiedzieć, jest nieraz gorzej. Już nie wierzę w słowa. Dziś, wczoraj słyszałem coś innego, dzisiaj jeszcze coś innego, jutro coś innego. Od tych samych osób. Przygotowujemy się do Bożego Narodzenia, to znaczy święta, w których centrum jest wiara w Słowo. Słowo stało się ciałem, ale nie jest to słowo człowieka, jest to słowo Boga.
Jak się tego najlepiej uczyć? No właśnie na Eucharystii. Przed przyjęciem komunii. Panie, nie jestem godzien, słowa tego setnika. To jest moje ciało, to jest moja krew, słyszymy na każdej mszy świętej i nie tylko słyszymy, ale tak się dzieje naprawdę. I dlatego Eucharystia jest najlepszym miejscem uczenia się na nowo wiary w moc Słowa Bożego. Bóg, który mówi, tak się dzieje. Prośmy zatem o taką wiarę w Jego Słowo. Prośmy o taką wiarę modlitwą centuriona. Panie, powiedz słowo, a tak się stanie. Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł do mnie. Dlatego nie zmieniajmy tych słów, nie jestem godna, bo to nie moja modlitwa. Ale przytaczamy słowa człowieka, który został pochwalony przez Pana Jezusa za wielką wiarę, której nawet Żydzi nie mieli. Módlmy się tymi słowami nie tylko na Eucharystii, ale także i w codzienności o wiarę w moc Słowa Bożego.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.